W aktualnym wydaniu Flesza Szymon Woźniak zaprasza na mecz. Rozpoczęcie kwalifikacji wojskowych, targi edukacji i pracy, konkurs poezji i piosenki patriotycznej, powiatowy lekarz weterynarii o chorobach zakaźnych zwierząt, pomysł na mini siatkówkę.
Witam bardzo serdecznie wszystkich mieszkańców powiatu tucholskiego. Eee, bardzo się, bardzo się cieszę, że powiat tucholski udostępnił nową platformę komunikacyjną w postaci flesza powiatowego. Eee, ja korzystając z okazji chciałbym Wam bardzo podziękować za kibicowanie eee, podczas mojego ostatniego meczu w Anglii. A teraz zapraszam na e, pierwszy mecz P G Ekstraligi, który odbędzie się w Poznaniu w najbliższą niedzielę. E, moja obecna drużyna, czyli Betard Sparta Wrocław, zmierzy się z Rowem Rybnik. Mam nadzieję, że będziecie tam ze mną i będziecie mnie wspierali. Do zobaczenia.
Od jedenastego do dwudziestego dziewiątego kwietnia bieżącego roku odbywa się na terenie powiatu tucholskiego kwalifikacja wojskowa. Stawiennictwu podlegają roczniki tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem oraz tak zwane roczniki starsze tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć. Przez trzy tygodnie trwania kwalifikacji wojskowej na terenie powiatu tucholskiego stawi się ponad czterysta osób.
Starostwo Powiatowe i Powiatowy Urząd Pracy serdecznie zapraszają do uczestnictwa w drugich powiatowych targach edukacji i pracy organizowanych w dniu dwudziestego drugiego kwietnia w godzinach od dziesiątej do trzynastej w hali Ośrodka Sportu i Rekreacji w Tucholi przy ulicy Warszawskiej. Oferta targów jest skierowana do pracodawców, pracowników poszukujących pracę i uczniów szkół gimnazjów z terenu powiatu tucholskiego. Serdecznie zapraszamy.
W piątek ósmego kwietnia odbył się powiatowy konkurs poezji i prozy oraz pieśni i piosenki patriotycznej. Od kilkunastu lat organizatorem konkursu jest ksiądz Wiesław Herold, proboszcz parafii pod wezwaniem Opatrzności Bożej w Rudzkim Moście oraz rotacyjnie Szkoły Ponadgimnazjalne Powiatu Tucholskiego. Gospodarzem tegorocznej edycji konkursu był Zespół Szkół Licealnych i Agrotechnicznych imienia Leona Janty Połczyńskiego w Tucholi i wzięło w nim udział trzydziestu dziewięciu uczniów ze szkół podstawowych, gimnazjalnych i szkół ponadgimnazjalnych powiatu tucholskiego.
W okresie wiosennym dla inspekcji weterynaryjnej bardzo ważną, bardzo ważnym tematem jest niedopuszczenie do rozprzestrzeniania się chorób zakaźnych. Jedną z taką chorób zakaźnych jest afrykański pomór świń. Choroba ta obecnie występuje na wschodnich granicach kraju. W związku z powyższym jesteśmy zobowiązani do pobierania prób od dzików powypadkowych zgłoszonych oraz od wszystkich padłych dzików. Następnym bardzo ważnym tematem jest wścieklizna u zwierząt. Dotyczy to szczególnie psów, a mianowicie szczepień. Obserwujemy bardzo małą ilość szczepień psów przeciwko wściekliźnie i jest to bardzo ważny temat, gdyż w przypadku niezaszczepienia po pierwsze Zwierzę takie może być wektorem przenoszenia choroby zakaźnej, a w drugim przypadku już takim bezpośrednim dla ludzi może być ukarane mandatem kar- karnym. Ostatnią ważną rzeczą, na którą chciałbym zwrócić uwagę, jest włośnica u zwierząt. Dlatego mój apel taki, aby nie spożywać mięsa niewiadomego pochodzenia. Na terenie powiatu tucholskiego od początku roku mamy już cztery przypadki włośnicy u dzików, także każde spożycie mięsa niewiadomego pochodzenia może się skończyć poważną chorobą, a nawet skończyć się skutkiem śmiertelnym.
Starosta Tucholski rozpoczął rozmowy z prezesem Kujawsko-Pomorskiego Związku Piłki Siatkowej panem Ryszardem Ciężkim oraz tucholskimi działaczami sportowymi na temat upowszechniania sportu poprzez minisiatkówkę. Uzgodniono, że ciekawą ideą jest organizacja powiatowych zawodów minisiatkówki dla dzieci ze szkół podstawowych. Rozgrywki te byłyby eliminacjami do ogólnopolskiego turnieju Kinder plus Sport.